Siemano widzowie, dziś zagramy se w Brawla, bo będziemy otwierać tutaj karnecik. Trochę tutaj e, podblokowywałem poziomów. Więc zacznijmy najpierw od tych luźnych większych monet. O, zaraz Byron będzie. sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt trzy, okej. Otwieramy mega skrzynkę. <gasps> dziewięć przedmiotów, okej. Okay. Teraz te mega skrzynki są trochę dziwne. Dobra, chaos drop. O, bardzo.
Super rare.
Rare, no niestety, super rare. Buski, dobrze.
Rare. Super rare.
Dobra, ostatnia.
Rare.
Rzadki, no niestety. E, dobra, teraz to weźmy sobie. A w ogóle to był mega krótki karnecik. Mm. Dziś jest nowy rok. Jeżeli trzydzieści lajków będzie pod tym filmikiem, kupię karnet zadymiarski. Plusik kupię. Plusa kupię, widzowie. Zobaczcie, widzowie. Plus. To kurde, dużo kosztuje. Będziemy kupywać tego. Ale nie będziemy pokazywać. Nie, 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 nie. Dobra. Nie pokazywałam na szczęście. Bo tam były dane. Uuu. Case tyle kosztuje. Albo Kenji. I można kupywać zadymiarze za klucze. Świetnie. Ej, można kupywać zadymiarze za te klucze, więc będziemy... Ej, a w ogóle tak tutaj jest tyle? Tych? Pytanie. Jeden. Chyba nie. Oczywiście karnet zadymiarski. A tu już są takie mega skrzyneczki. A powiem, że mega sporo mamy punktów, siedem tysięcy. Dla was, dla mnie, dla mnie to dużo, ale dla was to pewnie mało, bo wy macie pewnie tak po pięćdziesiąt tysięcy.
Więc co by sobie tutaj poklikać? To, nowy trybik. Żeby zadać trzydzieści tysięcy punktów obrażeń, to biorę chyba na mocniejszego. A ja może Franka ulepszę. Nie, nie będę Franka ulepszał. Dobra, Surge'a biorę.
Zero gravity, zero mercy. In T minus five.
Okej, będziemy właśnie teraz grać z Surge'em. Surge, Surge. A i w ogóle deszcz. W ogóle wczoraj był Sylwester, więc wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku, widzowie, wam życzę.
Intergalactic SmackDown in T minus five. Recalibrating space laser. Maximum charge! Feeling spacey.
Space,
Surge Lightyear to the rescue!
I dobra, mam.
Recalibrating space laser. Priority grounded.
Ej, szkoda, że nie można. Ej, ale trzeba tylko bombardować.
Total space laser.
Dwa.
Surge Lightyear to the rescue! Recalibrating space.
Nie, nie. Śmieszne. Dobra, ale możemy tutaj szesnaście bić. A kolejne to będą kredyty do Byrona. Mogę kupić Byrona, ale...
Try some snake oil extract.
Który z wa... Ej, ej, widzowie, który z waszych najlepszych zadymiarzy jest Geni, Tara czy Byron? Ja, dla mnie Byron to B. O, tutaj to Spike, tutaj to Edgar, tutaj to... Ej, ale, ale Squeak jest bardzo słodki, ci wam powiem. Squeak jest taki słodziutki. Mam moje drugie konto. Będziemy niedługo otwierać na drugim koncie. Możecie do... Y, passa. Trzeba niestety przywrócić passę.
Ej, mogę bafisy kupić, ale nie będę kupował bafisów. Trochę tych bafisów mało jest tu. Czy ja oglądałam reklamę, żeby... Aha. Nie rozumiem. Dobra widzowie, to było dziś na koniec. Nara.